Dlaczego po francusku mówimy o kimś, kto jest tak przesadnie oszczędny, żeby nie powiedzieć skąpy, że oszczędza nawet na ogarkach świeczek? Nie mamy chyba czegoś takiego w języku polskim, a po francusku to brzmi,
Économiser des bouts de chandelle.
żeby powiedzieć o kimś, kto stara się uniknąć najmniejszych wydatków. I tu od razu nasuwa mi się Louis de Funès jako molierowski skąpiec.
Économiser des bouts de chandelle.
Oszczędzać nawet na ogarkach świeczek. I to wyrażenie pochodzi z osiemnastego wieku, bo wówczas służba w domach burżuazji zbierała takie niedopalone ogarki świeczek, takie resztki łoju, który był wówczas w pewnym sensie towarem luksusowym. No i te ogarki świeczek były odsprzedawane później rzemieślnikowi, który zajmował się wyrobem świeczek i przerabiał je, przetapiał je na nowe świeczki. Po prostu. No i tym procederem zajmowała się służba w domach burżuazji, czym dorabiała sobie na boku. No a z kolei dla osoby dobrze urodzonej i z racji tego swojego urodzenia dobrze wyposażonej przez los, było to niczym innym jak przejawem małostkowości osób niskiego stanu. Bo jak czasami trudno jest zrozumieć bogatemu biednego. Czy osobie z pełnym żołądkiem tą, której burczy w brzuchu. Właśnie bogaci patrzyli na tą praktykę swojej własnej służby z pewnym takim poczuciem klasowej wyższości. Jako przejaw czy dowód jej małostkowości czy skąpstwa. Oczywiście taka sprzedaż ogarków świeczek przynosiła małe dochody i szlachta z racji swojego urodzenia i posiadanych majątków mogła po prostu spojrzeć na to i na swoją służbę z góry. No i rzeczywiście, kiedy ktoś tak wszystko skrupulatnie i oszczędnie rozliczał, porównywano go do osoby, która oszczędza nawet na ogarkach świeczek. Stąd to wyrażenie.
Économiser des bouts de chandelle.